Witam wszystkich zapalonych stalkerów, czy napalonych, czy jak tam zwał, tak zwał, nieważne. Jesteśmy w elektrowni jądrowej w Czarnobylu.
Твоя цель здесь.
Zostało mi 3 pociski. Jakiś idiota gada mi tutaj w głowie, ale staram się to zignorować.
Иди ко мне.
Myślę, że znajdujemy się już niedaleko końca. O matko, tutaj jest jakieś wysokie promieniowanie. Mam wrażenie, że tu nas coś zaraz zje.
Вознагражден будет только один.
Ale miejmy nadzieję, że się mylę. Czy coś tu jest? Leki przeciwpromienne, jakieś tam kurde granaty i tak dalej. Zjedzmy leki. Ja włażę tu, nie wiem gdzie ja wlazłem, ale gdzieś tu wlazłem. Mam nadzieję, że... O kurde! Ja tu... Jezu, ja wlazłem w jakieś podziemie jeszcze. Mi tu kurna pijawy zaskoczą.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Co jest kurde? O kurde, egzoszkielet! Tak by the way. Jezu, to jest promieniowanie okropne. A ile egzoszkielet? A egzoszkielet muszę nosić od cholery dziadów. To musimy się naprawić.
Иди ко мне.
Dobra. Ja nadal nie wiem, gdzie ja jestem.
Ты обретешь то, что заслуживаешь.
Znalazłem się w jakiejś dziurze. Znalazłem egzoszkielet, czyli też... Tak, biegać w egzoszkielecie nie możemy, no skakać możemy, dobra. Natomiast fajne artefakty znalazłem, tylko gdzie tu jest jakieś małe promieniowanie, żeby mnie tu zaraz coś nie zabiło, no. Jeszcze coś na promieniowanko jest. To nie, to nie. To jest zdrowie plus 600, wow.
Твой путь завершается.
No to z tym wypad.
Иди ко мне.
No nie, tu jest za dużo promieniowania, my stąd spieprzamy, panowie. Tam jeszcze nie byłem, tam dobra. A tu też bodajże byłem, sprawdziłem ci tych gości. I proszę państwa, jeszcze raz. Jest coś na promieniowanko jeszcze. Bo brakuje mi tylko jednego artefaktu.
Твое желание скоро исполнится. Иди ко мне.
Nie, nie mam już nic. No dobra, może jakoś przeżyjemy. Tutaj ten gość ostatnio mnie też zaskoczył, z tego co pamiętam. Plus właśnie tego egzoszkieletu, poza tym, że nie możemy szybko biegać, jest... No tu ich było dużo ostatnio.
Вознагражден будет только один.
Tylko ja ich teraz nie widzę w ogóle. Dobra, z Gaussa spróbujemy go zastrzelić. Padł. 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 Jeszcze jeden. Nie mam broni.
Иди ко мне.
Znaczy amunicji. Dobra. Ale załatwiłem dość dużo.
Ты обретешь то, что заслуживаешь.
Padł kolejny. Jeszcze 21 mi się pokazuje. To jest w ogóle duży plus.
No dobra. Wszystko fajnie. Ale nie wierzę, że ich tak mało tu jest. Chyba nie ma już. Tu jest.
Твое желание скоро исполнится.
Tam jest. Kurde, ale ten psychol gada.
Иди ко мне.
Patrzcie, co się z nim stało. Ziomek! Ściana cię nie zabije. Ale ja już tak, niestety. Teraz możemy fajnie, bo egzoszkielet, kurna, powinniśmy mieć.
Путь завершен, человек.
Wow!
Иди ко мне.
Goście w ogóle zachowują się, jakby mnie tu nie było prawie. Dobra, spróbujemy tak, w taki sposób to zrobić. Wow, prawie oberwałem, ale to nic.
Вознагражден будет только один.
Dobra, ale jeszcze raz powtórzę, bo się, jak zaczynam coś robić, to zaczynam się zapominać. Ale właśnie dzięki egzoszkieletowi chyba możemy dłużej przetrwać, to jest ten duży plus. Ale tutaj nie widzę, żeby ktoś miał działo Gaussa, więc tylko sobie
Твое желание скоро исполнится.
tak pochodzę.
Иди ко мне.
Mają jakąś taką broń. Jezu, ja nic nie widzę, muszę to światło zaświecić. Możecie mnie zabić, zgwałcić. No dobra, zgwałcić niekoniecznie. Granat mi się przydał teraz. Uwaga. Giń, szmato.
Вознагражден только один.
O! Jezu, się przestraszyłem, <laughs> kurwa mać. Ja nie chciałem. <laughs> No i dobra. Nie spodziewałem się po prostu takiego obrotu sytuacji. Koleś, więcej nigdy tak nie rób. Ale wierzę ci na słowo, że już tak nie zrobisz.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Nie dotykaj mnie. O kurde, radio. No. Dobra, są schody. O ty! Piczko! Co? Jedz chleba, o kurde, widzę, że zgłodniałeś w najlepszym, najmniej oczekiwanym momencie.
Твоя цель здесь.
O ile się nie mylę, tutaj powinien być gość, który ma działo Gaussa gdzieś.
Иди ко мне.
Jeszcze nie wiem gdzie. Come here.
Ten ma fajną broń, tak by the way. O jest i Gausior. Nie strzelaj z mojej kurde broni, bo mi pocisków braknie później.
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Jak będę chciał ja postrzelać. Ta broń jest ciekawa. I teraz pytanie, czy ona jest lepsza? Powiem tak, jest trochę lepsza. Więc z tą się żegnamy na chwilę obecną. Ona strzela trochę inaczej. Też jest celna. Ło ty! Skąd?
Путь завершен, человек.
Przez ścianę? Oszustu? Myślałem, że kurde gościu wstał.
Иди ко мне.
Nie wiem jak. Wiesz, tutaj jest... Wow. Tutaj się może dziać wszystko, więc... Granato! Giń ćwoku. Dobra, gdzie jest moja Gauss? Chyba że spadł na dół, bo już kurde jak przez ścianę wszystko przelatuje, to się nie zdziwię, że Gauss nawet spadnie przez ścianę.
Твоя цель здесь.
Ale chyba nie, chyba go ktoś ukradł. No ja tak bardzo chciałem, kurde, Gaussem sobie postrzelać.
Иди ко мне.
Nie, jest, dobra. O!
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Kurde, ale ta broń napierdyla. No ktoś do mnie strzela i go nie widzę, cholera jasna. Pewnie tam stoi. Nie pomyliłem się.
Путь завершен, человек.
Dobra. Dawaj broń do Gaussa, cioto.
Иди ко мне.
A ty dawaj amunicję. Chociaż tej amunicji tu nie trzeba, bo ja wolę z tej broni strzelać. No dobra. Dobra, może pierwszy rozwalę tego gościa, co tam uciekł. Dobra, nie rozwalę go z tej broni na pewno, ale z tej już tak. A przeładuję jeszcze. Żeby nie było, dawaj ten elektromagnes.
Твоя цель здесь.
Nara.
Иди ко мне.
Pokaż nosek. Nara. Ja cię pierniczę, żebym ja taką broń miał, kurde, na Ukraińców to by było. Nie no. Znaczy na ruskich, sorry, przepraszam was za to, co powiedziałem przed chwilą. Tutaj się jeszcze jeden znajduje.
Твой путь завершается.
Gościu,
Иди ко мне.
mierz siły na zamiary. Mierz siły na zamiary, bo kurde, jak ty tak będziesz dalej robił, to wystarczyło mi widzieć tylko jeden jego kawałek głowy. Jeszcze jeden człowiek został i chyba jesteśmy wolni tutaj od tego.
Твое желание скоро исполнится. Иди ко мне.
Nie powiem, że wolni od tego głosu w głowie. Są jakieś urojenia monolitu. Oni mają tak samo, tylko że oni mają tak cały czas. Wyobraźcie sobie, cały czas wam ktoś napierdziela. Idy ka mnie, idy ka mnie, idy ka mnie, a później umieracie i guzik z tego macie.
Путь завершен, человек. Иди ко мне.
Dobra, tam zaraz pójdziemy. Zobaczcie, co tu się stało. Gościu chyba go Jezu, to się rusza. Tego bym nie chciał, żeby ktoś to rozsadził teraz. Dobra, zmieniamy broń na szturmówkę.
Иди ко мне. Ты обретешь то, что заслуживаешь.
I Dika mnie też. Jest, dobra. Wydawało mi się, ktoś tu jest. No dobra, teraz jest takie pytanko, bo tutaj się trzeba będzie gdzieś dostać. I tak, pokazuje mi się jeden cel dalej. Ja zapiszę sobie grę, bo tutaj jest taka sprawa jedna, że nie wiem, czy tego nie musimy zapisać przypadkiem. Znajdź spełniacz życzeń. Tu będzie chyba wysokie promieniowanie, tak mi się coś wydaje.
Твоя цель здесь. Иди ко мне.
Matko, co to jest? To się jeszcze pali. A co jest tutaj? Nie ma nic. Tu jest wysokie promieniowanie prawdopodobnie albo coś, nawet nie wiem, co to jest. Zmieniam broń na tą, bo kurde, tam nie będę jej wrzucał. Jezu, jeszcze chyba tłoczy. Jezu, jakie tu promieniowanie jest. No i gdzie ten spełniacz życzeń jest, proszę państwa?
Твой путь завершается. Иди ко мне.
Nie, mnie też i dikam. To jest chyba ten rdzeń reaktora w ogóle, tak by the way, to jest elektrownia jądrowa. Tak to wygląda. Te klocki, które tam leżą, tak by the way, zapomniałem powiedzieć, one, nie wiem, czy to te. Wiem, że na filmie to wyglądało takie coś, że takie kloce ważyły, kurde, od cholery kilogramów i podczas wybuchu to po prostu wypieprzyło.
Твое желание скоро исполнится. Иди ко мне.
O kurde, tam się coś świeci. Tu mnie nie było. Tu mnie nie było. Jest i on! Spełniacz życzeń! Spełniacz życzeń! Ale jest taka sprawa.
Пришло время.
Grę sobie zapiszę, bo nie wiem, co się stanie.
Я вижу твое желание.
A to co to jest? Ja w to wejdę. Zobaczę, co się stanie. Uwaga! Ej, ja byłem prawie przy spełniaczu życzeń. Coś ty mi zrobił. Myślę, że to jest nie bez powodu.
Иди ко мне.
Chyba, żeby tam się dostać, chyba trzeba przejść właśnie przez ten teleport.
Ты обретешь то, что заслуживаешь.
Tak coś mi się wydaje. Pasowałoby mi się dostać jeszcze na drugą stronę. Wydaje mi się, że tu naokoło trzeba przejść po prostu. Żeby zasłużyć, tam dojść. Dobra, zapisuję tu, żeby czasem nie spaść. Właśnie o tym mówię. Jeszcze raz wczytaj grę, bo to myślę, że to nie bez powodu ten portal tam był. Dobra, udało się tutaj dojść. Teraz tak. Tam jest jakiś trup. Już nie będę na to patrzył, co ten trup tam robi.
Твой путь завершается.
Ja tutaj mnie nie było.
Иди ко мне.
Co jest do cholery?
Nie pamiętam, żeby tu było coś jakieś takie. Znaczy to jest to przejście. Jezus, jakiś on piękny ten spełniacz życzeń. Gościu, spełnij moje życzenie. Chcę być bogaty, mam mało rubli.
Иди ко мне. Ты обретешь то, что заслуживаешь.
Idę do ciebie. Czy to jest koniec gry w tym momencie? Aaaa! Znalazłem cię, kurde! Chwała! Chwała! Jezu, nie zabij mnie. Pomyśl życzenie. Myślę życzenie, uwaga. Co wymyślisz? Jakie życzenie z Tirłoku? Kurna, ależ ty piękny wyglądasz.
Я хочу, чтобы зона исчезла.
Chcę, by zona zniknęła.
O proszę. Kurde, chciałeś do wolności dołączyć? Chcesz, żeby zona zniknęła? Piękne życzenie, kolego. Ogólnie, tak by the way, podobno jest 6 chyba zakończeń. Jakbyśmy mieli ponad 50 tysięcy rubli, to prawdopodobnie zażyczylibyśmy sobie dużo pieniędzy, ale nie będę tego robił. Oh my god! Gościu, zamieniłeś się w zombiaka chyba! Tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, co się z gościem stało, to po prostu gość oślepł. Spełniło się jego życzenie, ale oślepł. Gdyby miał za dużo kasy, pomyślał o kasie, prawdopodobnie zginąłby, przygnieciony przez te pieniądze, czy tam śrubki jakieś. Zresztą, jeżeli chcecie, zostawię wam linka w komentarzu i tam będziecie mieć wszystkie zakończenie. Moje zakończenie stało się tak, więc to już jest koniec Stalkera Cień Czarnobyla. Oczywiście będzie jeszcze jeden odcinek, albo jeszcze dwa, z tego względu, że no zostało jeszcze jedno zakończenie, które, żeby je, że tak powiem, zakończyć, też albo zdobyć, albo zrobić, jakkolwiek to brzmi, trzeba po prostu pójść trochę w inne miejsce i trochę inaczej zagrać, więc ja się widzę z wami w następnym odcinku. Ogólnie to już jest koniec gry, więc peace out, do zobaczenia.